Testujemy dzisiaj trzy bary mleczne w Poznaniu. Najgorszy, nasz wybór i najlepszy.
Standardowo.
Jesteśmy w pierwszej lokalizacji już. Najgorzej oceniany bar Jeżycki.
No.
trzy i pół gwiazdki na Google. Nie jest źle.
Zobaczymy, czy jest tam smacznie. Mam nadzieję, że tak. Zostaliśmy wyproszeni z lokalu niestety. Jesteśmy u Wojtka w...
Nie kłam, nie wyprosili nas. Zakazy.
Nie życzyli sobie kamery.
To już lepiej. Nie zas...
Zostaliśmy wyproszeni, tak czy inaczej. Jemy w warunkach polowych u Wojtka i chuj. Wszystko ostygło. Weźmiemy to pod uwagę, chociaż zupa i tak była letnia w momencie, gdy ją dostaliśmy.
E, poczekaj, to by było lepiej do miniaturki, jakby była i zupka i to, nie? Ja już wiem, jak to smakuje. <laughs> Tak jak powinno.
Stołówkowa zupa pomidorowa.
<laughs> Tak jak w szkole, tak jak w barze mlecznym. Niczym się to nie różni. Pójdziesz do każdego baru mlecznego, dostaniesz tą samą zupę.
Mm. Dobra, ale trzeba to obiektywnie ocenić. W smaku nie jest zła. Absolutnie.
Mhm.
Jest śmietanowa, widać, że tu śmietana została wlana.
Makaron oczywiście rozgotowany, bo leży w zupie, pewnie od początku dnia.
Rozgotowany, tak. Czy to jest niedobre?
Kurwa.
To jest dobre. Jestem głodny, może dlatego.
Się ujebałem. W sensie nie jest to najwyższych lotów.
Naprawdę. No.
Nie powiedziałbym, że jest dobra plus, ale jest okej.
A co, ocena zupki?
Wykwintna. Najlepsza. Niezastąpiona. W swojej biedocie oczywiście.
Dobra, ocena zupy. Sześć.
Mhm, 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 mhm.
Sześć.
Jak, jakbym mógł, jakbym mógł, jakbym mógł, to bym dał pięć siedemdziesiąt pięć, ale to za dużo kombinowania, więc dajmy sześć.
Średniak, ale trochę lepszy. Ona jest dobrze doprawiona, dobra jest. Sześć, no.
sześć, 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 sześć. Dobra.
Nie jest zła, no wkurza mnie tylko ten makaron rozgotowany, ale to jest standard.
Schabowy wygląda
<laughs>
małych lotów. Nie jest on zbyt potężny. Ale no nie ty, Wojtek, po chuj mi łyżka.
Nie.
Widzisz to? Jak panierka odstaje.
Tak.
To jest kaplica.
Nie no, ziemniak kloc.
Ja lubię ten posmak tego kloca. Ziemniaki słabe. Po prostu.
Ziemniaki roz, rozgotowane, tłuste, polane tłuszczem, w sensie masłem, no.
Masłem, masłem.
Buraczki? Bardzo dobre.
Tak, buraczki mi smakują. Mogłyby być minimalnie, le-, minimalnie bardziej przyprawione, ale nadal mają...
Mm. Dobre, słodziutkie, zimne, a to ważne.
No ale tam okej. Okay.
Dobra.
Schaboszczak.
No proporcje są akceptowalne.
Czuć ten stary olej, nie? Mięso nie jest złej jakości, ale ta panierka jest tak tłusta.
O Jezus, jakie tłuste. Smażone na starym oleju ewidentnie, no.
Nie jest to niezjadalne, ale nie jest to dobre. Za zestaw razem
dwadzieścia siedem.
Mhm.
Pomidorowa osiem złotych. Po, porcja nieduża bardzo za te pieniądze, chociaż i tak nie jest źle.
Niedużo to. Tak.
No to zapłaciliśmy trzydzieści pięć złotych za zupę i schabowego. Natomiast złoty pięćdziesiąt za pojemniki, które też bierzemy pod uwagę, bo gdyby nas nie wyproszono, to byśmy zapłacili złoty pięćdziesiąt mniej. No tak, porcja niewielka, olej względnej świeżości. Schabowemu, całemu temu, temu zestawowi daję trzy i pół. Zjadliwe, ale nie chciałbym tego drugi raz jeść.
No ja dam cztery i pół, bo jakbym, jakbym był głodny naprawdę, nawet naprawdę, to nie jest, i by było odwrotne, to bym to zjadł. Za nami Marko jeden.
Siema, za nami Marko jeden. Sklej tą pizdę.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz.
Siema, za nami Marko jeden i to jest jego wybór, ale nasz. I zjemy tam i zobaczymy, jak jest i czy jest lepiej niż w Jeżyckim. Wydaje mi się, że powinno być. Sklej pizdę, bo testuję żur. Mmm, pachnie świetnie. Nie mieli już pomidorowej, więc wzięliśmy żur. Ale zupa jest mniej istotna, najbardziej istotne jest danie główne.
Oceniamy smak, ale nie będziemy porównywać do pomidorowej, bo to by się mijało z celem kompletnie.
Jadłem lepsze żurki na pewno. I to dużo lepsze. Ale czy on jest zły? Nie. Jest za mało kwaśny jest dla mnie.
O, i to prawda, w sensie może nie za czuć tą kwaskowość, ale jest nadmiernie słodki. Czu, czuć to, nie? Tak trochę zwykłe żurki tak nie mają.
Siedział.
Ja zawsze uważam, że dodanie do zupy marchewki to jest grzech ciężki zazwyczaj. Oj, widzisz to? Jak cieknie? To nie powinno się zdarzyć.
Jest, no jest bardzo tłusty. Ale wygląda nie najgorzej.
Jest bardzo to jest, wygląda dobrze, wygląda dobrze. Schabowe dwanaście, ziemniaczki cztery i yy, surówka też cztery.
Mhm.
Czyli za cały ten zestaw dwie dychy.
Oj.
Jak bardzo chcecie? Lepiej. Nie?
Oj.
To jest za tłuste.
No i jest kurwa robiony na całodniowym oleju.
No ale w porównaniu do tamtego to jest o wiele lepsze.
Negatywne zaskoczenie. Spodziewałem się, że będzie lepiej. A?
Ale koperek jest świeży. Tamto było takie nijakie. Masło też jest kurwa o wiele lepsze, nie ma tego posmaku gównianego.
Mmm. Dobra. Ta surówka wygrywa. Ale jest dobra.
Która jest? Obie są dobre?
Obie, ale ta jest lepsza według mnie. Nie, ogólnie uważam, że ziemniaki są tragiczne i niejadalne, a schabowy jest tłusty na starym oleju, ale zjadliwy.
Nie zgadzam się z tobą, Pawle, w tym
Nie? To jest chyba jeden z pierwszych razów, kiedy się faktycznie nie zgadzamy w chuj.
Tak. No.
Jajko było ze skorupką.
Ocenka. Zaczynamy od żuru. Daję siedem.
Ja, ja, ja z tym żurkiem mam problem, bo na początku mi smakował, a później im dalej w las, tym bardziej był wodnisty i bez smaku.
No okej.
Na początku bym mu dał piątkę, ale po tej skorupie i po tym jak smakował mi pod koniec, dam mu kurwa trzy i pół. Na schabowy. Czułem sam tłuszcz i to jeszcze stary do tego, więc dam mu, znaczy całe danie mam ocenić, cztery.
Okay. Całe danie. Schabowy, surówki, ziemniaczki. No pięć i pół. pięć i pół. No dla mnie jest o wiele taniej, no to musimy się zgodzić. No siedem złotych to jest kupa kasy.
No siedem złotych to jest różnica jednak, nie?
To jest kupa kasy jak na całe danie, jak na cały zestaw z zupą.
I jeszcze porcja jest większa.
Porcja jest większa. Smakowo moim zdaniem jest minimalnie lepiej.
To wszystko, lecimy do następnego lokalu. Yo! Siema, jesteśmy pod ostatnią lokalizacją.
Schaboszczak u dziadka, od dziadka, od dziadka.
Od dziadka. Schaboszczak od dziadka. Ile ma opinii?
Yy, pod trzy koła to podchodzi, dwa dziewięćset chyba jest na Google. cztery przecinek sześć gwiazdki.
Ogólnie już zamówiliśmy, bo jest przed zamknięciem, więc chcieliśmy zdążyć i jedziemy do Marcela to skonsumować, gdyż tutaj nie za bardzo mamy miejsce, żeby usiąść. Mamy barszczyk, gdyż nie było pomidorowej ani żurku, więc nie porównujemy oczywiście z poprzednimi lokalami.
Yy, cena za całość
Barszcz. No to mów.
czterdzieści pięć złotych wyszło. Yy, tylko że jest to cena z pudełkami. Zestaw schabowego, który mamy tu, jest poza kadrem, nie jeszcze go nie widać. Kosztował trzydzieści jeden złotych, a barszcz jedenaście pięćdziesiąt lub dwanaście pięćdziesiąt, raczej jedenaście pięćdziesiąt.
Chyba jedenaście pięćdziesiąt.
Plus pudełka.
Porcja tego barszczu jest ok.
Solidna. Cena też jest trochę większa niż w innych, nie? Ale, ale jest ok ta porcja.
Dobra. Uszka są rozgotowane już widzę, ale to one leżały w tym, więc...
Widać. No nie smakuje jak zwykły barszcz.
Nie, nie smakuje jak zwykły barszcz.
Smakuje jak...
Bardziej mięsny.
Tak, taki też bardziej...
Ja lubię taki bardziej słodkawy.
Ja też, to jest taki kwaśnie, kwaśniejszy, trochę pod kwaskowatość podchodzi.
Mhm, mhm. Uszka? Mm, uszka bardzo dobre.
No oprócz tego ciasta, które jest rozgotowane.
Tak. One też siedziały w garze, nie? Nie, sama zupa jest nijaka.
Mhm.
Po prostu.
Taka...
Jest tłusta, nie ma za bardzo smaku, jest taka mięsno-kwaśna.
Dla ciebie każda zupa jest tłusta, kurwa.
No kurwa, widzisz jak to pływa to ten... Pły? Nie.
O, wiem, mam idealnie. Idealne powiedzenie na ten barszcz. Jest mało buraczany.
No.
Po prostu jest, nie czuję tu buraków. To jest dla mnie trochę inna zupa niż barszcz.
No.
Albo, albo...
Nie, na, nie nazwałbym tego barszczem.
Aha.
Dobrze.
Ocena barszczu.
Ja daję. No te łóżka trochę podbiły, no to sześć. sześć daję, jest ok. Nie jest średni, jest ok po prostu.
Ja bym mu dał sześć i pół. Chętnie bym go jeszcze raz zjadł, aczkolwiek no nie jest to mój wymarzony barszcz. Wolę trochę inne.
O kur...
O kurwa mać!
Ja już wiedziałem, że jest to ciężkie.
Jo pierdola. Ale jest ogromny. Zrób przebitkę.
Czekaj.
Przypomnij mi, ile było za tego schabowego?
trzydzieści jeden za ten zestaw cały.
Dużo.
Dużo, ale... Ale zobacz, nie, w porównaniu do pierwszego baru to nie jest aż tak dużo.
Mhm.
To jest pięć złotych, nie, cztery złote różnicy.
Kurwa, jest jak talerz.
Jest jak cały ten talerz.
Dobra, przekroję go.
Ta, daj go na pół. To, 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 no. Uj.
Ja sobie tak dziabnę.
Wojtek, a może chcesz dać chusteczkę znowu?
A może nie baw się jedzeniem?
Ej.
A może skończ pierdolić? Patrz, nie, nie ma tego posmaku, tego zjebanego masła. Nie są rozgotowane, są le lekko takie twardawe.
Wiesz, ja też nie, przy, ja nie przepadam za ziemniakami ogólnie.
Ja też nie lubię.
W sensie w takiej formie. Nie lubię gotowanych ziemniaków.
Mhm. Bum. Kurwa.
To co spierdalaj.
Tak, właśnie tak, właśnie tak się robi.
Nie, no nie, myślałem, że to umiem.
Zbieram kurwa to, co żeś nasypił. Pajacu. Jesteś kurwa wafel.
Hmm, nie siedzi mi ta surowa.
Ona jest...
Bez smaku.
A to nie jest inna? Chyba jest. Sprawdźmy to. O, definitywnie. Tą zjedź. To jest zajebista.
Ja nie lubię kwaśnej kapusty.
Ja lubię, lubię. Dobra. O kurwa, tu to w ogóle jest proporcja.
Wow. Dobra, no to zdrówko. To smakuje jak schabowy. Tak jak powinien smakować schabowy. W Marco smakowało to tłuszczem. Po prostu. Tu nie mam się do czego przyczepić. Po prostu.
To jest poprawny schabowy.
Po prostu jest poprawny schabowy.
To jest poprawny,
Nie jest jakiś wow, ale jest poprawny.
poprawny duży schabowy. I to najważniejsze. Jakbym miał ochotę na schabowego, to bym zjadł. Takiego chciałbym dostać.
Już nawet nie musi być aż tak ogromny, nie?
Mhm.
Ale po prostu w smaku. To jest dobry schabowy.
I całość dania bym dał, bym dał siedem.
Ale mam kulę, kurwa.
Siódemkę bym dał.
Za to danie. Hmm?
Nie, nie. sześć i pół. sześć i pół jest ok moim zdaniem oceną. sześć i pół ostatecznie.
Oj, szóstkę dam. Jest okej. Tak? Okej. Jestem trochę zawiedziony tym odcinkiem. Dla mnie bar mleczny to jest polska kuchnia taniej i trochę gorzej. I to dostałem, tylko że jeszcze gorzej niż się spodziewałem, że dostanę. Gdzie w dwóch lokalach mi w ogóle nie smakowało, a w trzecim w miarę. Nawet całkiem, całkiem mi smakowało, no. Dobra. Co wygrywa według ciebie?
No to, no to nawet nie musimy debatować na ten temat. No. Proszę.
Schaboszczak od dziadka wygrywa ten odcinek.
No, także wesołych świąt, bo to jest ostatni odcinek przed świętami. Widzimy się dopiero przed Sylwestrem. Też przygotujemy coś fajnego.
Jeszcze jak.
Jeszcze jak. Yy, co, no, zostawcie łapeczkę w górę, proszę. I komentarz, bo to podbija zasięg.
Polubcie nasz kanał i subskrybujcie nasz film.
Tak. Zostawcie łapeczkę, komentarz, zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tu macie Instagram, TikTok, tu gdzieś na dole będzie. Także tak, do zobaczenia następnym razem. Yo.
Elo Benz.